Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Minigames i dzisiaj po raz kolejny widzimy się na Skywarsach. Jak tak patrzyłam na F pięć, jak stałem sobie, to mamy strasznie dużo super V I P sów. I to tego będę się chyba obawiał najbardziej, że są super V I Psy. Mm, bo jak widziałam, to tak ich jednocześnie spadło za siedmiu. Nie, za siedmiu to nie, bo w sumie ich jest siedmiu. Patrzcie, no, wystarczy. Kurcze pieczone, ja bym miał fraksona. Frakson, co za wyrażenie. X V Teny już nie ma. mister Galaxy też nie ma już po nich. U, i brakuje nam już wszystkiego oprócz klaty. Wyrzuciłem przez ciebie mieczyk. I teraz... Ach. Wątpię, żebym aż tak to rzucił. No i miałam rację. O, tam jest, widziałam gościa. Łombo combo. A fart. Widziałem! Dobra, to kolejne orenki. O, to taka... O, widziałem. Grałem kiedyś na niej, bardzo fajnie mi się gra. Teraz ile mamy tych, ile mamy, y, jak to się nazywa, ile mamy y, super V I Psów. Zaraz się przekonamy. Mm, piętnaście, jeszcze pięć sekund. dwa, jeden. Spadł ktoś? Nie, nie mamy żadnego super V I P a V I P a. Też nie mamy, czyli taka rundkowa, rundka gra, graczna, jeśli mówię. Graczna, what the fuck. Dobra. Kurde, komp mi zaczyna bzyczeć. Bez skojarzeń, proszę. Dobra. Tylko jedna skrzynków? Dobra, tylko jedna skrzynków. Ten, ten, ty. Już po nim. Jest, pięknie go rozwaliłem. Nie wiem, czy będzie słych. Ło. Bąk się spadł. Dobra. Weźmy sobie, załóżmy. A pięć dwadzieścia pięć? sześć, dobra, to jednak tym mi się popyla bić.
Wiecie co? Ale będę fartem. Co ja pójdę sobie tędy? Mm. Kurczę, nie wiem, czy będzie to słyszeć, ale mnie cały czas to denerwuje tak mega ostro. Krypek jest tylko... No tu gdzieś powinien być, mi się wydaje. A, dobra, widzę gościa. Krypson. O, w dupcie, tam jest ich, ich dwóch i oni pewnie mają sojusz, co nie? Przydałyby mi się... O, śnieżki idealnie. Ale zrobię mu wejście smoka. Ło. Da fuck. X-Mandzio. Jej, cześć X-Mandziu. Pyk. Lub powolna śmierć. Zrobię mu i to, i to. Powolną śmierć tak dla pewności. A to jeszcze tak. Że trafię. Fuck, nie trafiłem. Jeszcze jedna szansa. Jest, dobra, trafiłem. Ale farciarz. Jest, dobra. Teraz już się nie będę obawiał. Dobra, pięknościowo. Mm, a widziałem, że oni tutaj mieli chyba, mi się wydaje, sojusz. Mam jakieś itemki tego gostka? Nie, dobra, jest jeden X, a X Mandzio zginął, no to jest dwóch. Master Siemanko. Yy, siemanko. Siemanko. <laughs> Dobra, teraz ciekawe, czy on tu jest. Bo jak jest, to byłoby kiepscizny. O, idealnie, cyciekiem. Nie wiem, co ja właśnie powiedziałam, ale powiedziałam coś w jakimś takim dziwna, dziw, dziwnacznym języku. Ale byłaby beka, gdybym wygrał. Gdybym wygrał, to nawet bym już zakończył odcinek, bo całkiem sporo trwa. Yy, zabiorę tak, żeby... Tylko dlatego, żeby... A, no. Nie, spoko, ty. Teraz... Jest to coś? Nie, tu nic nie ma. Co może tylko broń będę zabierał, żeby on nie, nie mógł mnie bić. Wędka też mi się może przydać. O, śnieżka jabłka, pięknościowo.
Prox Cox. Tu też są te. Tu też są skrzynki. Jaja. Tutaj śnieżka. Yy, tutaj będzie... O, wreszcie secik jakiś porządny. Tak na golasa biegam. <laughs> Hehe. Dobra. A wiecie co, ja sobie to oczyszczę. I dupnę sobie jeden, yy, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i to, dobra. Teraz wyjdę i ogarnę, gdzie jest. Nie było to. Dobra, robię teraz moją taktykę, idę w kosmos. I patrzcie teraz, jak się mnie nie spodziewa. <laughs> Ha, ha, ha. I cześć, i co? Dawaj klepę. I siekierka robi? O, matę. Mm, dawaj klepę, cwel... Cwelku. Mm. No dawaj. Boisz się? Chyba się boi. A nie, dobra. Wombo combo. Siemaneczko. Chyba zaraz do ciebie wbiję. Siemaneczko! No i wygrałem to. Mm, może mi się uda. P W. Master. Siemaneczko. I co? O Boże, i co? Haha. A, dobra. Dobra, wiecie co? Dzisiaj zakończymy sobie odcinek. Dzisiaj tylko dwie albo nawet trzy, dwie arenki, ale jedną wygrałem, bardzo się cieszę. No i co? Dzięki wielki. Jest parkour. Dobra, ale jeszcze przejdziemy go. O, fej, ej, fejku. Dobra. O, parkour, siema parkurze. Yy, jest, mamy parkura, haha. U, jeszcze tu.
Chórz. Nawet Mandzio i Blow by się nie poszczycili takim parkurem, co ja w, w moim wykonaniu. A tak naprawdę dzięki za wielkie obejrzenie. No i do następnego odcinka. Cześć i na razie.